Pada deszcz. Jesteśmy w króliczarni. Będziemy próbowali sprawdzić, ile te nasze królewne Graśka i Baśka. Bo blondyna ma jedenaście. W następnym filmiku sprawdzimy blondynę. Dzisiaj sprawdzimy Grazię i Basię. Ale mamy intruza, który mi strofuje króliczki. Ale może mi się uda. Także najpierw pójdzie Graśka. Grazia jest taka, że nie boi się. Nie boi się, nie boi się. Ale ją sobie wysadzimy, więc jakby będzie pauza. A gniazdko sobie zrobiła zaraz koło otwarcia, więc jakby nie będę się musiała wspinać. Także za chwilę się widzimy. Wysadzę sobie samicę i jesteśmy z powrotem. Samicy już w gnieździe nie mamy. Będziemy patrzeć. Są pisklątka. <laughs> Już widać. Piskląteczka malutkie. Tu przymacam, bo wcześniej mi się tu sianko ruszało. Czy gdzieś któreś tu nie przyszło i sobie tu nie zostało. No właśnie. Jest. Zguba. Fajna, ciepła. I to tylko chyba ta jedna zguba była. Bo tu już nic nie mamy. Sięgam dalej. Nie ma. Także myślę, że wszystko jest w gniazdku. Zaraz je policzymy. Nie jest ich za wiele, ale jest dobrze. Jeden, dwa, trzy, Cztery. Cztery. Jakie wróbelki fajne, małe. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. No i to by było na tyle. Także ma dziewięć. Muszę się uwijać, bo mi się mamusia bardzo tu denerwuje. Tu jest. I tupie. Próbuję się wydostać. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i ostatni dziewiąty jest. Myślę, że wszystkie są tam, gdzie być powinny, czyli tam, gdzie im cieplutko. Teraz je poprzykrywamy, żeby im było cieplusio, cieplusio, cieplusio. O. I teraz szybko dajemy mamusię, bo mamusia się naprawdę stresuje. A nie chciałabym, żeby się coś złego wydarzyło. Że to był jeden uciekinier, więcej nie widzę. Dobra, za chwilę się widzimy. Teraz bierzemy mamusię. Mamusia jest zazwyczaj spokojna, ale wyjątkowo się denerwuje. Ma takie prawo. To już. Nie denerwujemy się, nie denerwujemy się. Już. Już, już, Grażynka, jest wszystko ok. Wszystko jest na swoim miejscu, tak? No. Zdolna jesteś niesłychanie, bo dziewięciorka masz. Dziewięć. Dziewiątek. Dziewiąteczka.
Nie tam mam dzwonię.
Dobrze.
Do domu?
A teraz sobie sprawdzimy.
Mamy do domu mamy.
Zamknij garaż. A teraz sobie sprawdzimy. Blondyna jest sprawdzona. Teraz będziemy sprawdzać Basię. Z tym, że muszę wypędzić kota, bo niestety kot mi tutaj robi robotę. Tak jak wspomniałam, teraz sprawdzamy Basię. Musiałam kota wygnać, pozamykać wszystko za sobą, bo jak to koty. Byle dziurka i jest koło mnie. Także dobra, uspokoimy ją, wygłaskamy ją, żeby miała zapach jej sierści na sobie. Dobra, Basia, chodź. Chodź, bo pancia musi policzyć, ile ty to wyklułaś tych twoich małych robaczków. No. Także widzimy się za sekundę. Chociaż nie, no może mi się uda nagrać. Jak zabieram Basię. Basia sobie siedzi tu. Jeszcze Basię wygłaskam chwilę. Jedną ręką. Ja przepraszam za taki beznadziejny chaos. Ale jedną ręką to wiadomo, że nie jest lekko. Także Basieńka, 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 Basieńka. Basieńka ma ze siedem kilo. No może siedem to nie, ale sześć na pewno. Jest potężny króliczek. Także zabieramy się za Basieńki gniazdo, z tym, że u Basieńki będzie mi ciężko, bo Basia sobie wykluła tam dalej. I muszę sobie coś wziąć, także chwilę mnie nie będzie. Jestem z powrotem. Musiałam założyć rękawiczki niestety, bo przylazł mi kot. No i całkiem nieświadomie dziada złapałam. I musiałam ponowić próbę. A gdzie te wróbelki są? No, w samym rogu. Ale to dobrze, bo ona ma tutaj okienko otwarte. Ja tu jestem i czuję, jak mnie podwiewa. Więc fajnie sobie je zamaskowała. Musimy troszkę rozkopać, na chwilkę tak szybciutko.
I szybciutko je policzymy. Tak naprawdę szybciutko, bo faktycznie chłodno. Czyli tak, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Czuję go tam, czuję go tam, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i to by było chyba na tyle. Dziewięć, dobra. Uwijamy się, bo maluszki nam zmarzną. Dziewięć. Rozłączę się, bo sprytnie mi to będzie dwoma rękami, także za chwilę się widzimy. No, gniazdko zabezpieczyłam. Maluszkom tu już będzie cieplutko. Biorę samicę i uciekamy. Chodź, Basia. Chodź. No maluszków, chodź. Wszystko jest na swoim miejscu. Masz wszystko na swoim miejscu. Masz dziewięć, tyle co i Graśka. Graśka i Baśka mają po dziewięć, a blondyna ma jedenaście. Także myślę, że się filmik spodobał. Tymczasem.